Kancelaria J J Zakrzewscy. Twoja księgowość. Get Return. Odzyskaj i weź swoje pieniądze. Witam. Dziś pokażę, jak rozliczyć się P I T trzydzieści sześć z działalności nierejestrowanej. Znajdujemy się na stronie e-Urzędu Skarbowego i mamy dwie możliwości zalogowania się poprzez dane podatkowe. Jak klikamy, wpisujemy swój PESEL, przychód za rok dwa tysiące dwudziesty drugi, przychód za rok dwa tysiące dwudziesty trzeci. Najeżdżając tutaj mamy podane dokładnie skąd. Jeśli wpiszemy, klikniemy zaloguj się, w następnym etapie zostaniemy poproszeni o, e, kwotę przycho-, e, zwrotu lub dopłaty po prostu podatku, e, z P I T u za dwa tysiące dwudziesty drugi rok. Też będzie podane, gdzie to się dokładnie znajduje. Drugim sposobem jest się zalogowanie przez login kropka gov kropka p l, czyli możliwością logowania się poprzez profil zaufany, aplikację mObywatel, bankowość elektroniczną, e-dowód i U S I e I D. Najczęściej pewnie będziecie się logować albo przez profil zaufany, bankowość elektroniczną, część, e, wykorzystuje do tego mObywatela, a niektórzy posiadający e-dowód za pomocą, e, swojego smartfona mogą również się w ten sposób zalogować. A ja się zaloguję, e, poprzez profil zaufany, jest mi tak najwygodniej. Jesteśmy tutaj właśnie na, e, profilu zaufanym. Możemy przez, e, maila lub nazwę użytkownika lub przez system, e, bankowy zalogować się do e-Urzędu Skarbowego. I tak już wygląda obraz po, e, zalogowaniu się. E, jeśli się zalogujecie danymi podatkowymi, to będziecie widzieć tylko Twój e P I T, reszta opcji będzie zablokowana. Musicie się zalogować w inny sposób, jakby, żeby widzieć te, e, możliwości. Em, warto sobie też przetestować to, bo są różne ułatwienia ostatnio wprowadzone, czyli na przykład deklaracje P C C, jeśli na przykład, e, kupiliście samochód, e, też formularze rejestracyjne, gdzie możecie złożyć o nadanie N I P u, e, albo aktualizować swoje wnoszenia, na przykład jeśli posiadacie spółki, e, no to też można wtedy przez ten N I P osiem sobie to zgłosić. Ale wracajmy do sedna, czyli do, e, Twój e P I T. Klikamy w Twój e P I T.
E, już jesteśmy się, e, po zalogowaniu. Jeśli chcecie się rozliczyć z działalności nierejestrowanej, musimy zmienić ten P I T trzydzieści siedem na P I T trzydzieści sześć, więc klikamy zmień. E, tu jest jeszcze taka podpowiedź, jeśli uzyskaliśmy inne przychody i jeszcze nas raz się pyta, czy chcemy zmienić. Tak, chcemy zmienić, zatwierdzamy i mamy już P I T trzydzieści sześć. Jeśli na przykład chcemy z powrotem zmienić, no to wypełni P I T trzydzieści siedem. Mając tutaj, możemy wybrać indywidualnie wspólnie z małżonkiem jako osoba samotnie wychowująca dziecko. Żeby wprowadzić e, i po prostu się zmieniamy, musimy wtedy po prostu pododawać dodatkowe informacje. Strona nas kieruje krok po kroku. E, jeśli chcemy dodać sobie przychody z działalności rejestrowanej, klikamy pierwsze edytuj i tutaj wyświetlają nam się przychody i koszty uzyskania przychodów. Wynagrodzenie z pracy, dochody uzyskane z zagranicy, emerytura, renta, jednoosobowa działalność, działalność gospodarcza w formie spółek, dochody z I P Box, działy specjalnej produkcji, e, umowa zlecenia, umowa o dzieło, prawa majątkowe, czyli spraw autorskich i innych praw majątkowych, e, odpłatne zbycie rzeczy i dochodzimy do działalności nierejestrowanej. I klikamy po prostu dodaj i tutaj wpisujemy przychód oraz koszty. I to jest tak naprawdę wszystko, co musimy wpisać w tym picie. I po wpisaniu piszę tak sto złotych, tutaj pięćdziesiąt, żebyście to widzieli. No i tu mamy, że to wpływa na jakieś sekcje formularza, czyli że na przykład będzie przekazane półtorej procent podatku. I klikamy zatwierdź. Masz strona. Jak zjedziemy z powrotem, to nam się ukaże to, co wpisaliśmy. Tak, możemy to edytować, możemy usunąć i tak dalej. Później zjeżdżamy na samą górę, jedziemy powrót i już będziemy mieć dopisane dochody. Zobaczymy też, jeśli mamy jeszcze jakąś dodatkową zaliczkę, to nam się to pokaże.
Pamiętajcie, żeby sobie uzupełnić tam numer bankowy, jeśli macie nadpłatę. I pamiętajcie, bo w tym roku jest problem, że system sam nie rozlicza ulgi na dzieci. Po prostu macie na przykład zapisane, że jest jedno dziecko, ale jakby sam siebie nie rozlicza, a zwłaszcza jeśli mi, nie mieliście też tyle podatku, żeby odliczyć, to aby pobrać, już tutaj jadę, mamy inne odliczenia, to będą tu, żeby odliczyć, tu się zgubiło, edytuj, tutaj wpisujemy i w momencie, kiedy nie mamy wystarczająco podatku, nie mamy wystarczająco podatku do zwrotu, to też ze składek społecznych można to zwrócić jakby z zusu i tutaj po prostu będzie dodatkowo do wypełnienia właśnie zaznaczyć będzie trzeba, że chcemy tak ze, ze środków składek to pobrać i wtedy nam się doliczy to do zwrotu. To trzeba pamiętać po prostu, jeśli mamy dzieci, musimy to zrobić ręcznie. System sam nam tego nie pokaże. I w momencie, kiedy wypełnimy wszystko, możemy sobie w międzyczasie na przykład zapisywać zmiany po każdej zmianie. To jak wrócimy ze względu na to, że jeśli coś się wydarzy na stronie i nas wyrzuci, to te już zmiany, które wprowadziliśmy, będą, będą już dostępne. A jeśli wszystko zrobiliśmy, to klikamy akceptuj i wyślij. I to jest cała filozofia rozliczenia się z działalności nierejestrowanej w P I T trzydzieści sześć za rok dwa tysiące dwudziesty trzeci. Tak jak widzieliście, wystarczy wpisać przychody, koszty, dlatego warto sobie sukcesywnie prowadzić uproszczoną ewidencję po to, żeby po prostu wpisać przychody za cały rok, koszty tak samo w te dwie rubryki i automatycznie mamy już to zrobione.
Jeśli macie taką ewidencję, to yy, macie duże ułatwienie, jeśli nie, no to musicie po prostu sobie to zsumować za cały rok, wpisać to i w ten sposób się rozliczyć w P I T trzydzieści sześć. To na tyle. Po szczegóły, po linki zapraszam do opisu. A będzie właśnie link do tego e-Urzędu Skarbowego, żebyście nie musieli, nie musieli szukać. Będzie też link z ofertą, jeśli potrzebujecie już przejść na działalność, spółkę chcecie, link do kancelarii J J Zakrzewscy, księgowość. Możecie śmiało wtedy pisać, możemy współpracować. Jeśli macie kredyt konsumencki lub go spłaciliście, to zapraszam też do kontaktu z GetReturn. Możliwe, że możemy odzyskać Twoje pieniądze z takiej umowy, jeśli bank popełnił błędy w takiej umowie, a jeśli potrzebujecie dodatkowego na przykład konta darmowego pod działalność nierejestrowaną, to też będzie link do oferty Nest Banku. Jeśli założycie konto z tego linka, to też dostaniecie bonus od banku. To jakby na tyle. Warto tam chociaż coś tam, przede wszystkim najważniejsze jest to, że jest po prostu darmowe. Jakby nie ma żadnych opłat za podstawowe konto, za kartę. E, więc śmiało zapraszam do opisu po więcej szczegółów. To tyle na dzisiaj. Mam nadzieję, że pomogłem Wam się łatwo, szybko rozliczyć z podatku z działalności nierejestrowanej.